Opel Meriva B, kasowanie inspekcji olejowej, czyli kod 82. Aby ten kod skasować, należy wejść w menu poprzez naciśnięcie przycisku na drążku kierunkowskazów dwukrotnie, tak aby na wyświetlaczu pojawiło się słowo reset oraz ikonka oleju. Następnie poprzez wybranie przycisku set również na drążku kierunkowskazów i przytrzymanie go przez około 15 sekund kasujemy inspekcję olejową, czyli w tym momencie pojawia się na wyświetlaczu liczba 100. I wracamy do zwykłego menu. W tym momencie już nie pojawia się po włączeniu stacyjki błąd numer 82.